Hmm. To tak. Zakupy. Praca. Zakupy. Praca. Sprzątanie. Yy, zakupy. Też tak macie? Cały czas coś. Jest planer, kalendarz i codziennie jest coś. Jakieś zajęcia? O tak, macie pewnie zajęcia jakieś yy, taneczne. Taniec. O czym jest dzisiejsza Ewangelia? Czasami człowiek tak może pędzić, że nawet wszystko mu z rąk wypada. O czym dzisiejsza Ewangelia? Pan Jezus mówi stop. Nie pędzić tak, nie pędzić tam, nie pędzić tam, nie pędzić tam, bo uczniowie się pytają, a kiedy będzie to Królestwo Boże? Kiedy ono przyjdzie? Pan Jezus mówi, to nie będzie tak, że ono przy, przyjdzie i ktoś wam powie tu, biegniecie, tu, biegniecie. Nie, stop. Zatrzymujemy się. Pan Jezus nam mówi, wiecie, kiedy będzie? Ono już jest. Czyli słuchajcie, jeśli mamy cały planer, cały kalendarz, to tak naprawdę każdego dnia powinniśmy sobie dać koronę. Każdego dnia. Każdego dnia, bo codziennie jest Królestwo Boże. I codziennie z Niego powinniśmy się cieszyć i o Nim pamiętać. Pan Jezus jest cały czas wśród nas. Dzięki naszym dobrym uczynkom, dzięki naszej modlitwie, Królestwo Boże jest codziennie. A my tego nie dostrzegamy. Dlaczego? Bo cały czas biegniemy, bo cały czas pędzimy, bo cały czas coś się dzieje, bo trzeba jechać tam, trzeba przyjechać tu, trzeba zrobić to, trzeba załatwić to, trzeba posprzątać, trzeba ugotować, trzeba się uczyć, trzeba wszystko zrobić. A zapominamy, że codziennie jest z nami Pan Bóg i wśród nas jest Królestwo Boże. I powinniśmy się z Niego cieszyć, powinniśmy wielbić Pana Boga, modlić się do Niego, być z Nim i pamiętać o Nim. A czasami tak biegniemy, że nic nie zauważamy. I czasami się tak zastanawiamy, a może to będzie jutro? A może będzie za trzy dni? Dobra, to mam jeszcze trochę czasu, to jeszcze mogę trochę pobiegać. I jak już będzie, to na pewno je zauważę. Nie. Królestwo Boże jest tu i teraz. I zadanie na najbliższy tydzień? Dostrzegajmy je. Rozglądajmy się, zatrzymujmy, przystępujemy na chwilę i zauważamy. I modlimy się. I wielbimy Pana Boga. Wtedy jest Królestwo Boże.